Cześć, nagrywam ten filmik, aby poinformować Was o usunięciu filmiku związanego z G T A sześć ze spoilerami, które udostępniłem. Jak w poprzednim filmiku wspomniałem, że jak film zostanie usunięty, to będziecie wiedzieć dlaczego. No i niestety został usunięty, więc raczej treści na temat G T A sześć i spoilerów nie będę wrzucał, ale powoli przygotowuję się do zrobienia Discorda i jak po prostu będzie wyglądać przyszłość kanału, ym, abyśmy mogli mieć większe zasięgi. Y, ogólnie też, y, chciałbym zrobić, bo zbliżamy się do tysiąca subskrypcji, więc planuję zrobić konkurs. Jeszcze co prawda nie wiem do końca, jakby to miało wyglądać, więc, y, mile będzie widziane, jeżeli ktoś, y, jeżeli z-, napiszecie, jak miałby ten konkurs wyglądać, bo tak naprawdę jeszcze się nad tym nie zastanawiałem. Co będzie do wygrania, to jeszcze się zobaczy. Być może, że będzie i konsola do wygrania, i będzie do wygrania, nie wiem, czy zestaw słuchawkowy, czy jakiś pad, czy coś. Ym, ogólnie jak się zbliżymy, to będę na ten temat myślał. No i w sumie chcę Discord założyć po to, abyśmy tą społeczność na tym kanale rozwinęli, żeby można było poza YouTube'em się jakby troszeczkę, y, skomunikować, czyli nie będziemy wrzucać wszystkiego na YouTube, bo niestety, jak widzimy, filmiki zostają niektóre wykasowane, czy spoilery, które chciałbym Wam pokazać, więc ten Discord, y, który planuję za niedługo Wam udostępnić, to będzie właśnie przez to, aby udostępniać, y, i tam dzielić się różnymi ciekawymi rzeczami, więc, y, na spokojnie fajnie by to było, żeby ta społeczność nasza się troszeczkę bardziej rozwinęła pod tym względem. No i co, jeżeli ktoś z Was ma pytania lub jakieś fajne, e, pomysły, dajcie bez problemu pod filmikiem w komentarzach znać i resztę będziemy widzieć. Poza tym myślę też nad założeniem Patronite lub Patroneo, y, aby po prostu robić filmy typowo pod moich patronów. Co Wy o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzu. Myślę, że to by było całkiem niezłe. Jest w sumie jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym powiedzieć. Dziwi mnie to, że w sumie, mm, filmik został wykasowany, bo jak sprawdzam na YouTubie filmy podobne, podobnego typu, czyli jakieś wycieki z G T A sześć, no to niestety inne kanały jakoś w dziwny sposób tam filmiki są, nie zostają wykasowane, a niestety w-, na moim kanale akurat filmik został wykasowany. No jest to dziwne, dziwna ta polityka tego YouTube'a, nie, nie rozumiem trochę tego, to tak na marginesie. No i co zrobić? I dlatego myślę, że ten Discord, który za niedługo udostępnię, będzie dobrą opcją. Poza tym myślę, że to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.